I've been grinding my whole life.
Siemano, siemano! Dzisiaj poznacie już wcześniej zapowiadanego mojego nowego e-bike'a, a w zasadzie to elektrycznego fatbike'a. Kiedyś śmigałem na normalnym facie, teraz ostatnio dostałem takiego elektryka, także zabawa będzie na pewno przednia. Zresztą już widzieliście co nieco, gdy nagrywaliśmy z Okim jeden z poprzednich odcinków próbę 100 na godzinę. Wtedy właśnie w deszczu, przy różnych bagnach, kałużach musiałem dojechać na tym rowerze i jak widzicie, no został po prostu mocno styrany. Także teraz trzeba skoczyć z nim na myjnię, która jest tu za nami. Umyję go ładnie pod odcinek i zrobimy testa. Maszynka umyta, jak widzicie, test wodoodporności za nami. Także teraz sprawdzimy ją sobie w terenie. Mamy tutaj takie fajne, piaszczyste wzgórze. Uuu, jesteśmy na spociku, widzowie. No teraz jakoś to lepiej wygląda w porównaniu do tego, co ostatnio się tu prezentowało. Jednak czy ten rower podoła tak dużym hopom? Nie wiem. Fatbike elektryczny marki Fiido oparty jest na 20-calowych kołach. Laczki 4.0, szerokie opony CST, heble takie podstawowe, tarczowe, amortyzacja przód i tył. Ten sobie rozkręciłem, aby no tutaj na tyłku lepiej to pracowało. Z takich ciekawostek to platformy były w kartonie od razu zamontowane, złożone, czyli tu jest taki system, z którym się nigdy nie spotkałem. One się składają w ten sposób, nie? Taki klips, ciach i klik, odklikują i macie założone. Nie ma z tym problemu, żeby jakoś się złożyły w trakcie jazdy, także to jest naprawdę bardzo fajny bajer dla osób, które po prostu robią unboxing roweru, kiedy przychodzi im paczka i wiecie, ludzie często panikują, o Jezu, jak ja skręcę ten rower, co tu będzie? Tylne koło macie osadzone, trzeba było tylko wsadzić przód, ogarnąć sobie błotniczki. Mocy o wartości 500 watów mamy właśnie w tylnym kółku, w tylnej pieście. No tak to się prezentuje, nie? Na pewno z takich jeszcze ciekawostek, bajerów to fakt, iż jest to składak. Pyk.
Zobaczcie, pyk, można sobie złożyć go tutaj bardziej, wrzucić do auta, żaden problem. Lampeczka z przodu, tutaj mamy przerzutki Shimano, fajny licznik taki inspirowany tymi w samochodach. Tu mamy, wiadomo, przycisk od światła, tu jest klakson. Na przyszłość zdecydowanie zainwestuję w jakieś gripy BMX-owe, bo te, no to wiecie, takie podstawowe, niezbyt wygodne. To samo tyczy się też siodełka, jest ok, ale na jakieś dłuższe tripki to fajnie było mieć wygodną kanapę. Tym sprzęcikiem jesteście w stanie wycisnąć po odblokowaniu 50 km na godzinę. Przednia ośka jest pusta, to jest w zasadzie, nie, dosłownie kilkumilimetrowy patyk, można by rzec. Jak widzicie, montowane jest na tą klamrę, więc to nie jest jakoś bardzo bezpiecznie i nie jest jakieś mocarne, jeśli chodzi o skakanie. To nie jest jakieś wyczynowe MTB, no ale wydaje mi się, że i tak coś popróbujemy, polatamy tutaj. O, co tu się dzieje? Jakie tu są trasy? O! Nie, tego to ja nie polecę, to w ogóle jest niedokończone jakieś. Ale to kusiło, powiem wam, tamta hopa kusiła, nie? <laughs> To jest, widać, bardzo piaszczysta ta górka. I ogólnie <laughs> chyba to kopane jest przez jakichś młodych ludzi. Wydaje mi się w ogóle, że muszą gdzieś tu blisko mieszkać. Tak patrzyłem po okolicy, nie? Fajnie tak, ja też kiedyś robiłem takie rzeczy jakby w mało przystępnych do tego lokacjach blisko domu za mało lata, także stuprocentowo szanuję i rozumiem zajaweczkę, nie? Stąd też właśnie pewnie te wszystkie trasy prowadzące gdzieś donikąd, ale no zobaczcie, gdzieś tu sobie niczym w jakichś górskich stokach <laughs> zamontowali takie osłony, <laughs> żeby się nie wyrypać w drzewo. Jak ktoś z Was ogląda odcinki, które robię i właśnie tworzy tego spota, to śmiało napiszcie w komentarzach. Ostatnio kupiłem takie GoPro 4 Session, mam ogromny sentyment do czwórek. Kiedyś z czwórką Silver zaczynałem już robić takie fajne nagrania. Ogólnie moją całą karierę z GoPro to rozpocząłem od wersji 3 Black bodajże? Albo nie pamiętam, jak to się nazywało. O, już to było tyle lat temu. Kiedyś chyba nagram ten odcinek i omówię te wszystkie kamery, no.
Wiecie, co jest zarąbiste przy takich elektrycznych rowerach? Jak wchodzicie gdzieś pod górę czy coś, to wystarczy, że dajecie sobie lekko monetą gazu i was wciąga, nie? Dobra, to tyle na dzisiaj. Kończymy już. Zabawa była naprawdę przednia. Mi się bardzo podobało. Jakby ktoś z Was chciał sobie sprawić taki rowerek, to koniecznie zajrzyjcie w opis. Tam macie link i kod rabatowy, dzięki któremu będziecie mogli go zakupić jeszcze taniej, jeszcze taniej. Przypominam Wam standardowo o napisaniu komentarza, co Wam się najbardziej podobało w odcinku. Zostawiajcie też łapeczki, no i subujcie kanał, bo powiem Wam, ostatnio w nocy jakoś o godzinie 1 do 5 zanotowałem minus subskrypcji, minus, nie wiem, minus 500 subów, tak nagle mi ucięło, co nie? A to są takie czystki YouTube'a, które często są jakby wykonywane, także to jest okej, normalne. Ja rozumiem, że oni kasują te stare konta, wiecie, pozbywają się jakichś nieaktywnych użytkowników i tak dalej, i tak dalej, jakieś multikonta, nie wiadomo co tam jeszcze jest, spoko. Ale to jest dziwne, że zawsze to jakoś się łączy u mnie z tym, że ucinają mi zasięgi, nie? Czyli wiecie, ograniczenia wyświetlenia miniatur, do tego jeszcze kasują te suby, wiecie, to jest dziwne w tym YouTubie. No ale cóż, no niestety, ludzie muszą zakładać nowe konta, żeby jakieś tam zasięgi utrzymywać. Te konta, które są długo na YouTube'ku, no to niestety jakoś tak nie są już tak boostowane, ale za niedługo ruszymy z czymś mocnym i podbijemy znowu zasięgi.
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas, że To ja i moja grupa.
Na mordę kuda.
Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.